Witam wszystkich. Dzisiaj wymieniamy filtr. Pierwsza praca na farmie. Wymieniamy filtr, który jest po prostu od studni, do którego woda leci do kurników. I zaraz zobaczymy, jak on wygląda. Tak wygląda. Myślałem, że będzie czystniejszy i to wiele czyściejszy. Zobaczcie, jak on wygląda. Masakra. Wyciągniemy go. O kurde. Całkowicie zablokowany. Masakra. Tam mamy czysty. Nie wysłałem do szefostwa jeszcze, żeby zobaczyli, jak to wygląda, ale jest źle. Uff, masakra. Kazali mi go wymieniać co roku, no i <laughs> wymieniłem, ale będziemy go wymieniali pewnie co kilka miesięcy teraz po takim czymś. No, masakra. A tak powinien wyglądać nowy. W ogóle się okazało, że ta pompa nie działa. Prawdopodobnie przez to, że była zatkana. Tutaj nie ma ciśnienia. Tu jakaś woda była, ale to była jakaś resztka. No i właśnie przyuważyłem, że wszędzie jest zero. A tutaj w ziemi jest taki licznik. I tutaj nam też nic nie pokazuje. Teraz podsuniemy sobie te wióry, a przyjechało ich tutaj całkiem sporo, więc będzie co podsuwać. Zobaczcie na górze, jak to tam paruje w ogóle. Zobaczcie, co mi się stało na JCB. Tutaj powinien wystawać taki bolec. Zostało coś takiego. A z drugiej strony widzimy, jak ten bolec wyszedł. Nie wiem, czy będę go w stanie wbić, ale chyba nie, bo jest krzywy. Zaraz spróbuję jakiś młot wziąć i go trochę wbić. Tutaj bym jakąś śrubę wsadził i byłoby może ok. Co to jest? Skąd to się wzięło? Może to nie ma nic z tym wspólnego, ale to... Zauważyłem to, bo jak to wpychałem po prostu, to łyżka się przesuwała. Tak więc spróbuję teraz walnąć tu młotem parę razy. Jak pójdzie, to pójdzie. Jak nie, to no trzeba będzie po kogoś dzwonić. Młota nie znalazłem, ale jedyne co mam, to siekiera. No i spróbujemy. Żeby było łatwiej, ściągnę tą łyżkę, bo siekierą oczywiście nie idzie. Ściągnę łyżkę, no i zobaczymy. Patrzcie, jak się rusza. To się nie powinno w ogóle ruszać, ale to, że to się rusza, już zadzwoniłem po Scotta. Zaraz przyjdzie i pomoże mi. Jak gdzieś to nakieruję, to prawdopodobnie będę w stanie to wbić. Zobaczymy za chwilę. Wydaje mi się, że tak. Nie wiem, skąd to się wzięło. Udało nam się to naprawić. Tutaj pomocnik po prostu uniósł to, a ja siekierą nabiłem tą stronę i wsadziłem tą śrubę. Coś ewidentnie zeszło z tej strony. Ja podejrzewam, że to mógł być taki grzybek lub coś takiego. No ale już niech tak będzie. Trzeba to tylko zgłosić i no i ewentualnie obserwować. Tak więc awaria naprawiona. No i działa. Dobra, i czas na obiad. Wiem, że niektórzy lubią, a niektórzy nie lubią, jak mówię o pogodzie, ale tak to dzisiaj wygląda. W miarę ciepło. Ogólnie przyszłe dni mają być spoko. Ja właśnie wróciła z zakupów, a ja oglądam starego, poczciwego zmywaka. No i po obiadku. Można iść do pracy. Dzisiaj piąteczek, więc długo już nie popracuję. Mam nadzieję tak do drugiej, trzeciej, ale zobaczymy, jak wyjdzie. Druga połowa dnia zaczęta.
Dawno nie padało. 10 lat w Anglii i jeszcze się nie przyzwyczaiłem. I się chyba nie przyzwyczaję. Z jakiegoś powodu parują mi co chwilę szyby w JCB. Nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. Włączyłem też teraz klimatyzację, ale dalej parują. Może jakiś filtr. Muszę sobie przestawić tą maszynę. Muszę te wszystkie wióry przepchać na tą stronę, żeby ta przestrzeń była przygotowana na dostawę, która odbędzie się w poniedziałek. A więc przestawimy to stąd tam. To jest taki wielki wentylator, który jest na czubku tych kurników. No i właśnie nam się niedawno zepsuł, więc elektrycy go wymieniali. Pada, pada. Worek na kontrolerze właśnie po to, bo często zamakał nam. Taki kontroler kosztuje kilkaset funtów i średnio moczy nam się co 2-3 miesiące. To się nazywa chyba podnośnik nożycowy, nie? A tutaj trociny przygotowane już na kolejny rzut kurczaków. Żeby zrobić sobie miejsce, będę musiał jeszcze to przestawić i swobodnie będę mógł jeździć do przodu i do tyłu i do przodu i sobie to podsunąć gdzieś tutaj. Jeszcze musimy dowieść wióry na drugą farmę. Myślę, że kurs lub dwa przed weekendem. Przed weekendem zawsze musimy przywieźć troszeczkę więcej. Łyżka wrzucona i myślę, że wystarczy spokojnie, więc po więcej nie jedziemy. A tak wygląda piec właśnie na tej farmie, gdzie jest sala ślubna. No i taka mała faremka, ale bez kurczaków. No i tutaj mamy już wszystko przygotowane, dokładnie tutaj na kolejną dostawę wiórów, która będzie właśnie za kilka dni. Pokażę taki mały fuck up, który jest warty uwagi. Nie wiemy, co się stało. Albo przywieźli nam mokrą paszę, albo my mamy przeciek w tym zbiorniku. Zobaczcie, co się dzieje z paszą. Cała jest zielona. No i ogólnie nie chcę już opadać, bo jest mokra. Kiedyś mieliśmy tak, że przywieźli nam po prostu mokrą paszę. No i to była ich wina. Tutaj ja podejrzewam, że to jest nasza wina. To znaczy ja podejrzewam, że zbiornik gdzieś cieknie. Co jest bardzo dziwne, bo te zbiorniki są nowe i nie powinno być takich problemów, ale tutaj wydaje się, że on po prostu gdzieś cieknie u góry. Wczoraj nawet tędy wjechaliśmy JCB, podnieśliśmy Scotta do góry. Obczaił wszystko, ale mógł obczaić wszystko tylko z tej strony i nic nie widział. Może być, wiecie, jakaś mała szparka nawet na takiej jednej śrubie. Widzicie, tu są takie nity. Może nawet gdzieś na tym przeciekać i po prostu sobie ta woda powoli tam leci. Tym bardziej, że ostatnie tygodnie dosyć mocno deszczowe. Tak czy inaczej, tutaj jest 9, około 8-9 ton paszy, którą jutro zamierzają wypompować. Widzicie, do tego tutaj szkiełka jest pasza. Tak więc dosyć kosztowny fuck up. I tak jak powiedziałem, jutro to wypompują, no i będziemy szukać, gdzie jest powód. Wypompujemy, ściągniemy tutaj to szkiełko. Będziemy mogli wtedy wejść do środka i coś tam może zobaczyć. Zobaczymy. Nie jest tak źle, bo mamy zbiornik ten przedni i ten tylni, co powoduje, że możemy, wiecie, przełączyć się po prostu na przedni, no i tam sypać świeżą paszę, co tutaj akurat zrobiliśmy. Najgorzej jest wtedy, kiedy mamy tylko ten tylni zbiornik, włączamy go i nagle nie leci nam pasza. Okazuje się, że jest w takim zielonkawym kolorze, no i wtedy mamy przerąbane. Na szczęście tutaj wyszło jak wyszło i No, tylko zmarnowana pasza. Chyba około 300 funtów, czyli 1500 zł kosztuje tona takiej paszy, z tego co się orientuję. Tak kosztowała przynajmniej, te ceny bardzo, bardzo skaczą, bardziej w górę niż w dół, ale w dół czasami też, ale generalnie to cena cały czas wzrasta. I pasza to jest najwyższy koszt, jaki ponosi farmer właśnie podczas hodowli kurczaków. Obraca milionami, a zarabia swoje, zarabia całkiem sporo kasy, no ale nie jest to aż tak dużo, jak mogłoby się wydawać. Teraz takie największe koszty, czyli tak jak mówiłem, na pierwszym miejscu jest pasza i to jest najdroższe. Później na przykład serwis elektryków, oni są tutaj jakby w takim abonamencie, oni też swoje kosztują i to jest kilkadziesiąt tysięcy funtów rocznie. Oczywiście jakieś naprawy, w międzyczasie jakieś naprawy, remonty w kurnikach i awarie na farmie. Firma myjąca kurniki, dezynfekująca kurniki, to wszystko też kosztuje całkiem sporo kasy. Kilkadziesiąt tysięcy funtów rocznie, bliżej chyba nawet stówki w ogóle. No oczywiście też wszystkie takie maszyny jak na przykład JCB potrzebuje serwisu, potrzebuje ropy, wszystkie maszyny na farmie, tak więc to wszystko kosztuje. Na pewno też jakimś kosztem jesteśmy my, pracownicy, z tym, że jest nas tutaj tylko trójka, tak więc my tutaj prawdopodobnie wiemy to nawet, że jesteśmy takim jakby mikrokosztem, który oni ponoszą i nie jesteśmy wcale tacy drodzy. Na naszą trójkę wydadzą około, nie wiem, 150, nawet nie, poniżej 130 tysięcy funtów, 130, 140 chyba podejrzewam, coś około tego funtów rocznie. Za ekipę myjącą mówiłem o około 100 tysiącach funtów, ale to na jedną farmę w ciągu roku. Opieka weterynaryjna to też kosztuje swoje. Weterynarz przyjeżdża dwa razy na rzut kurczaków na jedną farmę, więc to też kosztuje, plus jeszcze jakieś choroby kurczaków, wtedy też trzeba go wezwać, no i to też swoje kosztuje. Weterynarz też jest jakby w takim abonamencie, to znaczy jakby mamy wykupiony u nich abonament i płacimy im rocznie ileś, plus do tego dochodzą jeszcze jakieś niespodziewane wizyty weterynarza. No i dobra, lecimy już sobie do domu, jest tam lekko po trzeciej, ale dzisiaj piątek, tak jak mówiłem, często w piątki kończymy troszeczkę wcześniej. Nie zawsze, ale staramy się jakoś te dni po prostu zrobić tego dnia krótsze. Dzisiaj w ogóle pewnie wieczorkiem będzie live'ik też na YouTubie. Ostatnio robimy już je tak dosyć, dosyć często. Staram się po prostu raz w tygodniu. To też się wypogodziło, tak więc spokojnie, wiem jaka pogoda będzie na weekend, ale nie podejrzewam, żeby było jakoś super ciepło. Maszynka już czysta, muszę tylko wszystko wylać z niej, ale to zrobię już jutro, tuż przed samym oddymianiem. Tutaj ładują mi się baterie, raz, dwa, trzy, cztery baterie. Mam dwie takie duże i dwie takie właśnie jak ta, mniejsze. Ogólnie powinno wystarczyć na prawie wszystkie ule, myślę, że. A tutaj mamy cukier, którego nie zużyłem. No i będzie w sam raz na lato do karmienia odkładów. Ładne czerwone jabłuszka kupiła. Jadetka, co robisz? Naprawiasz? Wyciągasz
No bo tam coś nawrzucało jakieś.
Byłem się na lepszy mikrofon, mam nadzieję, że lepiej będzie mnie słychać. Mandaryneczki. No i Arleta kupiła wyposażenie do samochodu, taką oto skrobaczkę w połowie zimy. I gąbkę, bo często rękoma wyciera i później szyba wygląda jak... no źle. Nie no tak, nie wyciera się ręką, jak się przetrze ręką szybę od środka, jak jest ten, to już jest często koniec. Tak więc tylko i tylko wyłącznie tą gąbką wycieraj, to powinno być ok. Najlepiej niczym nie wycierać, tylko włączać samochód wcześniej i po prostu nadmuchem to... Tym bardziej, że masz ogrzewaną przednią szybę, więc powinno być ok. Dzisiaj znowu Arlecie samochód z rana odpalił, a akumulator wszyscy mówią, że jest dobry. Tutaj nasze wszystkie świąteczne kartki, z tym, że większość to te, które dostał Wiktor w szkole. Dlatego dobrze mieć otwierane łóżko. <laughs> Tak jak mówiłem, w tym roku wszystko się liczy.
Zabawki, którymi się nie bawię, to chowam. Kurczę,
To co, na dzisiaj wszystko. Chciałem w tym momencie zakończyć vloga przy takich pięknych okolicznościach natury, jakie mi zostało. Teraz fajnie słońce wali mi w gębę, więc jakoś tam widać mnie. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Możecie wesprzeć mój kanał, zostawiając lajka lub jakiś komentarz pod tym filmem. To bardzo, bardzo, ale to bardzo pomaga w rozwoju mojego małego, ale rosnącego kanału. Do kolejnego odcinka. Cześć, trzymajcie się.